A w świecie pachnij i bądź jak droga japońska baba. Chcę Wam przedstawić 100-letni japoński klasyk. Kokuryu. Firma Kokuryudo ma aż 100 lat. Powstała w erze Meiji. W roku 1907 powstaje ten krem. Ten krem, który na początku jest lekiem skierowanym do osób, które mają problemy z cerą suchą, bardzo suchą. Z czasem był tak genialny i tak skuteczny, że został zamieniony na dermokosmetyk i dostępny wszem i obec dla wszystkich i również dostępny właśnie jako krem, który można używać na spokojnie na twarz. Słuchajcie, co jest naprawdę niezwykłe w tym kremie, w nim nie ma wody. Jest to stworzone specjalnie, aby kierować to do osób ze skórą normalną, suchą, bardzo suchą. Oprócz pięknego zapachu, który właśnie przypomina puder Koto, siema, jest to też niezwykła konsystencja, która po prostu roztapia się pięknie. Bazuje na takich składnikach jak tlenek cynku, wyciąg z lukrecji i DL-alfa. Jednym słowem, chroni, nawilża, goi, leczy i zabija wolne rodniki, czyli jest bardzo anti-agingowy. Poza tym może być używany nie tylko na twarz, ale właśnie na ręce w okresie zimowym, jeśli macie suche łokcie, knykcie, pierdykcie, cokolwiek w miejscach, które są bardzo przesuszone. I ten zapach to jest taki koto tylko na gębojeść. Kolejna bogata baba tylko na gębojeść. I nie tylko. Pamiętaj, to ważne. Kokuryu.